Cześć, z tej strony Sfelder i przychodzę do Was z podsumowaniem kolejnej, już piątej kolejki zmagań Szkolnej Ligi Sportowej T E B, co oznacza, że powoli będziemy zbliżali się do zakończenia, bo przed nami jeszcze cztery możliwości do zdobycia punktów. W grupie mistrzowskiej mogłoby się wydawać, że sytuacja niektórych jest już pewna, no ale jednak te różnice punktowe między drużynami są naprawdę bardzo, bardzo nikłe. dwanaście punktów Wrocław, tyle samo ma Kraków, ci jednak jeden mecz rozegrany mniej, a więc tutaj z olbrzymimi nadziejami na to, że jeszcze uda się wyjść o miejsce wyżej. dziesięć punktów ma Szczecin, ale oni jeszcze z Krakowem nie mieli okazji stoczyć starcia, więc tutaj wszystko może nam jeszcze się zamieszać. To w ostatniej dziewiątej kolejce. Na miejscu czwartym Białystok punktów dziewięć i na miejscu piątym, ostatnim, które miałoby awansować do finałów, jest Gdańsk. Punktów ma siedem. Patrząc na to, jak układała się ta ostatnia kolejka, którą mieliśmy okazję śledzić, tutaj rozegrane zostały trzy mecze. Wrocław pokonał Gniezno wynikiem szesnaście do dziewięciu, zawodnicy z Rzeszowa zremisowali z Katowicami piętnaście piętnaście, a Olsztyn wygrywa ze Szczecinem szesnaście do dziesięciu. W grupie numer jeden. Z tej grupy awansowała będzie tylko i wyłącznie jedna drużyna, ale cały czas bardzo ciężko stwierdzić, która z nich to będzie, bo Piotrków Trybunalski oraz Piła w tym momencie na pierwszym miejscu punktów piętnaście, ale za plecami dwa punkty mniej Ostrów Wielkopolski oraz Radom. Także tutaj do ostatniej dziewiątej kolejki zmagania będą bardzo, bardzo wyrównane. W tej grupie mieliśmy okazję obserwować tylko i wyłącznie jedno spotkanie, ale spokojnie, pozostałe na pewno będą jeszcze nadrabiane. Piotrków Trybunalski pokonuje Bielsko-Białą. W grupie drugiej sytuacja wydaje się nieco bardziej klarowna, bo tak naprawdę dwie drużyny walczą między sobą o awans. Poznań oraz Toruń, te po piętnaście punktów, czyli wszystkie dotychczasowe mecze zostały zwyciężone. I najważniejsze w tym wszystkim tak naprawdę będzie starcie bezpośrednie. A na to czekamy z dużą niecierpliwością ze względu na poziom, który reprezentują te dwie ekipy, naprawdę bardzo wysoki. Kiedy możemy się tego spodziewać? No, wydaje się, że już dwunastego maja, czyli za dwa tygodnie. To co najważniejsze, bo to będzie ósma kolejka i ta ósma kolejka może nam tak naprawdę powiedzieć, która z tych drużyn pojawi się na tych bardzo ważnych finałach. W piątej kolejce, którą mieliśmy okazję śledzić w ubiegłym tygodniu, Poznań pokonał Legnicę szesnaście do jednego, a Leszno zwyciężyło z Grudziądzem szesnaście cztery. Tutaj bardzo jednostronne wyniki, ale tak naprawdę w całej grupie drugiej mamy wiele takich jednostronnych meczów. Jeżeli chodzi o ostatnią grupę C, tutaj na miejscu lidera Gorzów Wielkopolski punktów dwanaście, na miejscu drugim Opole punktów dziewięć, następnie Częstochowa z sześcioma, a pozostałe drużyny po punkty trzy, ewentualnie zero. Także wydaje się, że w tej ostatniej grupie ta sytuacja jest jak najbardziej tutaj jeszcze pod kontrolą drużyny z Gorzowa Wielkopolskiego. Natomiast mieliśmy wiele spotkań, które nie były rozgrywane ze względu na fakt, że jednak zawodnicy wybierają szkoły, jak to, jako to miejsce, które sprzyja im rozgrywkom, także jeszcze troszeczkę będziemy musieli poczekać do rozstrzygnięcia niektórych starć. W tej piątej kolejce nie mieliśmy okazji obserwować żadnego meczu, no ale na pewno jeszcze czas na to nadejdzie. To wszystko, jeżeli chodzi o krótkie podsumowanie. Zapraszam Was w poniedziałek i wtorek, godzina piętnasta zero zero na kanale Esports Association. To wszystko ode mnie dziś i do usłyszenia niebawem.